Burczy ci w brzuchu. To mały głód. Sięgnij po sycące Danio. Danio. Metoda na głoda.
Co za dzień, prawie puściły mi nerwy. Zaspałam. Potem biegiem do biura. Szef chciał wszystko na wczoraj. Znów nie mogłam się na niczym skupić. Ręce mi się trzęsły. Wtedy koleżanka podała mi Persen. Powiedziała, że szybko mnie uspokoi i nie otumani. Jest bezpieczny i nie uzależnia. Persen szybko ukoił mi nerwy i pozwolił się skoncentrować. Z Persenem dałam sobie radę.
Persen. Bez nerwów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ale promocja! 20 gramów gratis w kubku lub dwa kubki gratis do czteropaka. Można zbaranieć. Jogurt Danone pyszny. Dla każdego coś dobrego.
Każdego dnia tracę witaminy i minerały, dlatego codziennie biorę Centrum.
Centrum to zbalansowana formuła opracowana w oparciu o najnowsze osiągnięcia. Już jedna tabletka Centrum uzupełnia witaminy i minerały, które tracisz każdego dnia.
Centrum to mój najlepszy sposób, aby chronić zdrowie.
Centrum. Kompletne od A do Z.
Kto z Państwa wie, że herbaty Arriva są bez konserwantów? Lubię ten smak czystej herbaty. Arriva Ice Tea. Natura Twoim zdrowiem.
Przymierze Marka i Leona jest coraz silniejsze.